Rzeczywiście szansą dla nas medytacyjną są właśnie te stany, nie? I szansą dla nas medytacyjną jest yy, próba znalezienia takiej pozycji, że ten stan się robi coraz bardziej interesujący. I to, co yy, przynajmniej ja osobiście robię, to po prostu jakby wciskanie się w energię tego stanu, nie? Czy w doznanie tego stanu. Czyli załóżmy, jeżeli, jeżeli czuję poddenerwowanie, to znajduję, lokalizuję je dokładnie w ciele, nie? Gdzie co się zmienia w ciele, gdzie ta energia się wyraża, nie? Załóżmy tutaj, przechodzi tu, wiesz, na jedną część twarzy i, i, i wiesz, staram się bardzo wyraźnie to czuć. I teraz umysł robi coś jeszcze, czyli jakby prawie, że fizycznie napieram na ten stan, nie? Czyli to jest trochę tak jak, wiesz, czyli to jest zupełnie jakby idzie w przeciwną stronę do naszego instynktu, gdzie jest jakby próba wycofania się z tego stanu i stworzenia przestrzeni i ten stan gdzieś się tutaj dzieje, nie? To jest jakby nasz taki trochę instynkt, no albo próba po prostu, wiesz, ucieczki od tego stanu. Jeszcze bardziej trzeba wejść. <laughs> Bo wiesz, to, to jest, wiadomo, że ten stan cię nie zabije, nie? Chyba. Nie wiem, co, co znaczy słowo poddenerwowanie w twoim słowniku, <laughs> nie? Bo, bo w moim to nie jest stan, który zabija, nie? Ale być może to jest, to, to jest o wiele mocniejszy stan. I teraz, wiesz, to wszystko, co ja mówię, to nie jest, wiesz, to nie jest w żaden sposób jakaś tam reprymenda, nie? Żebyś tego w ten sposób nie odbierał, bo to też jeszcze ci wygeneruje więcej tego <laughs> fajnego stanu. Tylko to jest po prostu, wiesz, to jest jakby dzielenie się swoim własnym doświadczeniem, jeżeli chodzi o pracę z tego typu uporczywymi stanami, nie? Które, em, które cały czas gdzieś się tam tlą, nie? E, przez jakiś tam czas i po prostu już nie możemy znaleźć żadnej, żadnej pozycji, w której my jesteśmy w stanie na nie patrzeć z zainteresowaniem. I tutaj to jest takie prawie, że fizyczne zetknięcie się z tym stanem i jakby pozwolenie, jakby potraktowanie tego stanu jak ogień, który ciebie spala, nie? I pozwolenie temu ogniowi, żeby po prostu wypalił z każdą z twoich komórek, żeby wszedł po prostu we wszystkie elementy twojego doświadczenia, nie? I to jest bardzo, wiesz, to jest, to jest w sumie tantryczne podejście, nie? To nie jest podejście czysto mindfulnessowe, gdzie po prostu, a, tak się czuję poddenerwowanie, bo podejście mindfulnessowe Oczywiście bardzo dobrze działa na pewnym poziomie, ale na pewnym poziomie takich uporczywych, tlących się stanów, które też mogą wyłaniać się z ciała ze względu na praktykę, nie? Czyli tak jak rozmawialiśmy mm, jeszcze wcześniej z Kubą i tak dalej, po prostu kiedy praktykujemy, kiedy wchodzimy coraz głębiej, kiedy pojawiają się nowe doświadczenia, zaczynają uruchamiać się, y, czy wydobywać z tego systemu różnego typu energie, nie? No i często są to energie, e, które mają to zabarwienie tej dosy, nie? Tej, tego odpychania doświadczenia, czyli na przykład złość, poddenerwowanie, gniew, czy cokolwiek, nie? I teraz w takim podejściu tantrycznym my jakby pozwalamy temu, temu, żeby ten ogień tej, tej, tego doznania, tego doświadczenia po prostu nas całkowicie spalił. Czyli my się całkowicie poddajemy, nie? My całkowicie rezygnujemy z kontroli, my całkowicie rezygnujemy z chęci dozna- do, doświadczenia czegokolwiek innego. My się po prostu kładziemy na tym stosie i ten, i ten ogień nas pali, nie? I, i wiesz, nie? W momencie, w którym ty mówisz, że dozna, do, wcisnąłeś się w ten stan, ale co dalej? To znaczy, że cały czas umysł oczekuje, że będzie jakieś rozwiązanie, a my się tutaj całkowicie poddajemy, nie? I pozwalamy się spalić. I chcemy tego doświadczyć, nie? I oczywiście to jest tantryczne podejście, to jest bolesne podejście, to jest trochę straszne podejście, ale, yy, ale działa, nie? <laughs> Tu już może być tylko, wiesz, na słowo po prostu stworzyć trochę przestrzeni i, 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 i zaufać na chwilę, nie? I zobaczyć, okej, nie? Nie? Bo, bo wiesz, wiadomo, że są stany, które, które już są tak złe, że jakby zagrażają, w cudzysłowie złe, że czujemy, że zagrażają naszem, naszej całej istocie, nie? Ale stan poddenerwowania, nie? Gdzie jesteś sam i akurat masz przestrzeń bezpieczną, nie? Czyli medytacyjną, nie taką, że tam jesteś w robocie i wiesz, jak to ci się rozwinie w jakiś olbrzymi pożar i nagle wiesz, po prostu stworzysz takie karmiczne konsekwencje poprzez zachowanie, nie? Które później będą cię goniły przez całe życie, nie? Więc to nie o to chodzi, nie? Chodzi o to, że my wiemy, że jesteśmy w bezpiecznej sytuacji, jesteśmy sami ze sobą w zamkniętym pomieszczeniu i wchodzimy coraz głębiej w ten stan. I jeżeli ten stan zaczyna generować dźwięki, zaczyna generować ruchy, nagle zaczynasz krzyczeć czy cokolwiek, nie ma problemu, bo jesteś sam, nie? Jesteś po prostu w bezpiecznej przestrzeni, nie? I żeby pójść w tym kierunku, żeby pozwolić temu rzeczywiście się rozpalić, słyszysz, nie? Ten, ten dźwięk tam, poddenerwowanie jest, wiesz, piły do drzew, nie? Za mną gdzieś daleko. E, co bardzo fajnie dodaje, bo to zasila mój stan. <laughs> Ale wiesz, po prostu e, to jest szansa, żeby wyrzucić coś większego, nie? Żeby, i żeby nabrać takiej, mm, takiej odwagi, takiej pewności siebie w, w sytuacji, kiedy te stany się pojawiają, nie? I my nawet możemy chcieć, żeby to nas doprowadziło do prawie że demonicznego stanu, gdzie jesteśmy wściekli, nie? Gdzie, gdzie to się rozognia w coś wielkiego. Bo dla nas kłopotem jest to, że uda nam się jakimiś technikami, jakąś medytacją, czymkolwiek po prostu wyciszyć ten stan. Bo on się będzie zawsze tlił, nie? Tylko po prostu nie będziemy czuli tego, że on się tli i później znowu jakaś sytuacja, znowu coś, znowu jakieś małe niezadowolenie umysłu w stosunku do jakiegokolwiek doznania i bum, nie? Ten stan znowu się rozognia i znowu się pali, nie? Więc my musimy po prostu wejść w niego całym sobą, całą swoją istotą, pozwolić temu stanowi zrobić z nami cokolwiek chce, nie? Tylko oczywiście możemy się nawet zamknąć, nie? Założyć kłódkę <laughs> na drzwiach, nie? Wiesz, o co chodzi, nie? No bo jeżeli wyjdzie z tego jakiś demon, no to też nie chcemy po prostu em, jakoś negatywnie oddziaływać na, na jakieś inne istoty, nie? Które są gdzieś tam dookoła. To, to są stany, które łatwo zdyskredytować ich, ich wagę, nie? Bo to są takie stany, a coś małego, tamten. Oczywiście, jeżeli to jest, wiesz, że jeżeli idziesz, ktoś ci, nie wiem, zajechał drogę i na chwilę poczułeś pum i znika, no to to jest nic, nie? To jest po prostu zwykła reakcja, zauważyłeś i ona zniknęła. Ale jeżeli to jest stan, który się ciągnie i tak jak powiedziałeś, nie? Bo powiedziałeś, że finalnie był męczący, nie? Że finalnie jak próbowałeś z nim, wiesz, w niego wejść czy cokolwiek, no to to się stało zbyt bolesne, nie? Więc widać, że, że z jednej strony twarz tego stanu jest, jestem po prostu czymś małym, nie? I w ogóle się mną nie przejmuj, nie? Po prostu może sobie ze mną być. Ale energia tego stanu, prawdziwa energia jest dosyć spora, nie? I, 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 i to pokazuje po tym, że, że rzeczywiście czułeś, że to jest spore cierpienie, nie? Że to jest spory dyskomfort, nie? I po tym, że się ciągnęło, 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 ciągnęło. Stąd wiesz, po prostu ty, Robert, już nie, nie, nie działasz jedynie na poziomie, wiesz, mindfulness, czy na poziomie, wiesz, takiej praktyki, gdzie my tylko poruszamy uwagą, nie? I gdzie tylko mamy, wiesz, jakieś, jakieś zmieniamy nasze, nasz światopogląd doty- dotyczący doznań i tak dalej. Ty rzeczywiście przez to, że masz te wszystkie energetyczne rozbudzenia do tego stopnia, że nawet miałeś, wiesz, trochę ci się tam ciało ruszało, nie? No to, e, to widać, że tam jest sporo takiej bardziej tantrycznej energii, nie?
I, i ta energia sama w sobie, ona może generować, wiesz, stany niesamowitej, wiesz, błogości i, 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 i tak dalej, czyli ona może wspierać, wiesz, zasilać te, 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 te przyjemne rzeczy, te przyjemne aspekty, może też zasilać wgląd i, i świadomość jako taką, ale też ona uwalnia sporo innych stanów energetycznych, nie? Które nie muszą być dramatyczne z zewnątrz, nie? One, ale one mogą być, wiesz, takim po prostu szumem, nie? Szumem, który gdzieś się tam odbywa i który, wiesz, nie wprowadza, wiesz, wielkiego chaosu w życiu, ale w rzeczywistości one są takim, takim drogowskazem. Idź w tym kierunku, nie? Wiesz, idź energetycznie w tym kierunku, bo tam coś się dzieje, nie? Tam coś czeka na, e, na uświadomienie, nie? Nie uświadomienie myślowe, tylko uświadomienie czuciowe, nie? To jest trochę tak, nie wiem, czy, czy, czy kiedyś może o tym gadaliśmy. Męczyłem się strasznie, jak byłem w monastyrze, męczyłem się nie wiadomo ile czasu, dwa miesiące, z jakimś takim uporczywym stanem. Nie, nie jakimś olbrzymim, ale po prostu jakaś taka emocjonalna, emocjonalne promieniowanie, nie? Po prostu cały czas się działo. I wiesz, i próbowałem to wszystko rozwi- rozwiązać otwartą świadomością, różnym stosunkiem do tego i tak dalej. W końcu wróciłem z tego monastyru i jakoś to się nie ruszało, nie? No, czasami przycichło, ale ten. Wróciłem z monastyru, siedziałem na kawie i tutaj, że jako cały czas jesteś na bosakach albo w klapkach, nie? No to siedzę na tej kawie, piję kawę i zacząłem sobie, wiesz, po prostu prawie że nieświadomie jeździć kciukiem po stopie, nie? I nagle znalazłem punkt, który po prostu był totalnie, wiesz, nie, że jakoś wciskałem kciuk, ale czułem, że nie chcę dotykać tego punktu na stopie, nie? I ani mnie to nie bolało, ani, ani nic, ale po prostu było nieprzyjemne. I czułem tą nieprzyjemność prawie, że jako odruch wymiotny, wymiotny w żołądku, nie? Że wiesz, że po prostu nie chcesz tego dotykać, nie? Że to jest coś tam. Mówię, cholerka, to jest dziwne, nie? Po prostu dlaczego coś takiego, taka dziwna reakcja całego systemu w stosunku do zwykłego dotyku podeszwy stopy, gdzie cały czas chodzę i cały czas, wiesz, no cały czas masz kontakt z ziemią i z różnymi twardymi tymi, więc zacząłem to dusić. I zaczęły wychodzić, słuchaj, stany bardzo, bardzo nieprzyjemne, nie? Bardzo, najpierw małe, najpierw po prostu zwykłe, a później zaczęły się przekształcać mocne stany emocjonalne, ale po jakimś czasie, i to nie, że wiesz, po iluś dniach, ale po jakimś czasie na zasadzie pięciu minut, nie? Czy sześciu minut, po prostu one się zupełnie uwolniły i przekształciły w stan takiej, no po prostu głębokiej błogości, nie? Po prostu, wiesz, cały ten stan, z którym się męczyłem przez dwa <laughs> miesiące, Uwolnił się pod wpływem, wiesz, zetknięcia się z nim i też jakiej, jakiejś fizycznej pracy z systemem energetycznym w ciele, nie? Czyli akurat w tym momencie akupresurą, nie? No i wtedy, wiesz, wtedy zacząłem rzeczywiście pracować, wiesz, z akupresurą, szukać różnych punktów na ciele, które dokładnie tak się zachowały, że na początku po prostu, że wiesz, tutaj ciśniesz i nie ma żadnego problemu, nie? Nie, po prostu jest całkowicie neutralny, możesz sobie cisnąć albo nie, ale gdzieś są, gdzieś na, na ciele są punkty, które jak zaczynasz je dotykać, czy lekko nimi, wiesz, e, przy nich majstrować, to nagle pojawia się głęboki opór i niechęć w stosunku do tego, nie? Więc to jest już taka praca energetyczna, nie? Że gdzie, gdzie my zaczynamy pracować z tą energią w sposób bardzo intuicyjny i po prostu to, co jest nieprzyjemne, to jest coś, co jest na dobrą sprawę takim punktem, czy to jest w umyśle nieprzyjemne, czy to jest nieprzyjemne w dotyku, to to jest właśnie tym drogowskazem. Idź w tym kierunku, wejdź w ten stan jak najgłębiej i najlepiej nie przerywaj, jak się robi bardzo nieprzyjemny, nie? Bo, bo w tym momencie jakby się wycofujemy i, i wiesz, jakby nie, nie weszliśmy ten. I to wymaga odwagi, nie? To wymaga takiej odwagi emocjonalnej, ale wiesz, takiej, takiej na poziomie energetycznym, nie? Bo po prostu nie chcemy mieć, wiesz, yy, no boimy się, że nam to zostanie, nie? Albo że po prostu się pogorszy i tak dalej. Wiesz, gdzieś tam podświadomie mamy zakodowane, żeby za bardzo w to wszystko nie wchodzić, nie? E, że jak są jakieś inne opcje, to żeby to ten, ale wtedy to po prostu zostaje i się tli, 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 tli i my też nie uczymy się tej, wiesz, tej, tej nie, nie rozwijamy w sobie tej odwagi, bo odwaga też jest czymś, co rozwijamy i czasami mamy jej więcej, czasami mniej, nie? Więc czasami ja też siadam i o, po prostu chcę się czuć dobrze, nie? Nie chcę cały czas pracować, nie? No ale czasami, wiesz, jak coś mnie tam męczy już dłużej, to po prostu o, nie? Robię ten ruch tak, jakbyś się na dzidę nadział, nie? Że ktoś ci cały czas przykłada ten i ty w końcu mówisz, a, puch, nie? I się po prostu <laughs> na nią nawijasz, nie? Coś w tym rodzaju. To jest takie podejście, no bardzo tantryczne, nie? Super. Cieszę się, bo najważniejsze jest, jest to, żeby umysł chciał doświadczyć tych rzeczy, nie? Żeby umysł chciał naprawdę, żeby, żeby mówił, cholera, chodź tu, nie? <laughs> I po prostu, wiesz, i, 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 i chce tego doświadczyć, nie? Chcę tego doświadczyć, chcę to poczuć i zobaczyć, czy ja mogę się spalić, nie? Czy, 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 czy ten stan, czy ja mogę pozwolić temu, w cudzysłowie, demonowi tego stanu, czy demonikowi, chochlikowi, po prostu mnie całego spalić i pożreć, nie? To jest, wiesz, to jest, wiesz, to jest, to, to, to jest, to jest bardzo dziwna rzecz, nie? To, to brzmi trochę, wiesz, szalenie, nie? E, ale, ale rzeczywiście to jest jakby To poczucie kontroli, to poczucie ja pozwala się zjeść czemuś tam, nie? Czemuś, co płynie z natury, nie? I to jest, wiesz, takie ofiarowanie w sumie siebie e, naturze, nie? Naturze, czyli temu całemu energetycznemu, ro, e, e, regulującemu się świadomościowemu systemowi, nie? Więc, e, więc wiesz, nie? To jest, e, <laughs> to jest, wiesz, to jest, to jest dziwna rzecz, nie? To jest dziwna rzecz, to brzmi dziwnie, ale pewnie czuję, że tam coś rezonuje z tobą, nie? <laughs> Słuchaj, ja tylko zakładam, że to jest dźwięk piły. Może to jest wściekła krowa. <laughs> Ja tylko zakładam, bo ja nie widzę, wiesz, to tu jest las, nie? I coś tam za lasem się dzieje. <laughs> Więc teraz wiesz. No. Robert, że ta energia, ona, ona to jest jak, e, jak ładowarka dla oporu, nie? Czy dla balonu oporu. Ona po prostu stopniowo zasila coraz głębszy opór w umyśle, nie? Więc, więc, bo tam nie ma nic innego, nie? Tam jest tylko reak- tam, tam jest tylko to doznanie i reakcja umysłu na to doznanie. Nie ma nic więcej, nie? <laughs> Więc to jest bardzo łatwa, wiesz, sytuacja, nie? Jeżeli reakcją jest totalna, nie? Totalna otwartość, to to doznanie sobie żyje, nie ma problemu, nie? Ale jeżeli reakcją jest jakikolwiek, o, nie, wiesz, jeżeli jest tak i tylko to doznanie, nie ma problemu, ale jeżeli cokolwiek się tu pojawia i k, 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 to się rodzi, rodzi po prostu problem, bo wtedy, wtedy, wtedy ta energia każdy moment zasila określony stan umysłu, który jest naszym największym problemem w życiu, nie? I ten stan umysłu później się odwraca, że zasilony i kieruje się na świat, nie? <laughs> I po prostu, wiesz, cokolwiek się w tym świecie nie pojawi, to nie? Więc wiesz. <laughs> Więc stąd.